Zmniejszamy intensywność naszej pracy i wyostrzamy naszą postać. Kolejną czynnością będzie wejście w warstwa, nowa warstwa dopasowania, odwzoruj na gradient i wybranie ciemnoszarego gradientu. I wybranie mieszania warstwy na łagodne światło oraz zmniejszenie krycia. Teraz nałożymy na naszą pracę parę tekstur, żeby dodać troszkę światło oraz troszkę upiększyć naszą pracę. Zmieniamy mieszanie warstwy na nakładka, łagodne światło, jak kto woli. I za pomocą gumki wymażemy troszkę te niepotrzebne elementy. Możemy również wybrać mieszanie warstw na jaśniejszy kolor. Za pomocą kombinacji Ctrl-U zmniejszymy troszkę nasycenie naszej tekstury. Wciskamy OK. I za pomocą rozmywania rozmyjemy troszkę naszą teksturę. Możemy zmniejszyć jej krycie. Zmniejszamy nasycenie. Klikamy OK. I wklejamy kolejną teksturę. Wymazujemy oczywiście takie elementy tekstur, żeby jakoś to w miarę wyglądało, a nie rzucone i zostawione tak jak jest.
Kolejną czynnością będzie wybranie narzędzia rozjaśnianie i na nowej warstwie rozjaśnienie troszkę naszej pracy. Kolejną czynnością będzie wejście w filtr, rendering, flara obiektywu. I tutaj możemy pobawić się trochę ze światłem według własnego uznania. Robimy to wszystko na nowej warstwie, żeby móc zmniejszyć krycie tego efektu. Następnie wchodzimy rendering, efekty świetlne i znowu ustawiamy, skąd ma padać nasze światło. Klikamy OK i wymazujemy te troszkę na dole pracy oraz prawy bok. Następnie wybieramy narzędzie wyostrzanie i wyostrzamy jeszcze naszą postać, żeby wyróżniała się troszkę z naszej pracy. Kolejną czynnością będzie wybranie narzędzia Gradient. Zmieniamy teraz tam na górze na radiowy, na linearny, przepraszam, liniowy, jakoś tak. I przeciągamy od dołu gdzieś do połowy naszej pracy. Jak widzimy, dół naszej pracy teraz jest ciemniejszy. Zmniejszamy troszkę krycie tego, żeby nie było zbyt ciemno. I scalamy warstwy za pomocą Ctrl plus E. Następnie klikamy obraz, dopasowania, jasność, kontrast. Zwiększamy troszkę jasność naszej pracy oraz kontrast. Następnie klikamy OK, aby zatwierdzić nasze opcje i scalamy warstwy Ctrl E. Następnie klikamy Ctrl U i zmniejszamy troszkę nasycenie naszej pracy. Następnie duplikujemy warstwę i za pomocą narzędzia rozmycie rozmywamy troszkę tekstury, które wcześniej nałożyliśmy na naszą pracę.
Scalamy warstwy. Kolejną czynnością będzie dodanie napisu. W tym celu użyję czcionki Res o wielkości 9 pikseli. Następnie wchodzimy w opcję napisu, nałożenie gradientu oraz obrys. Zmniejszamy wielkość naszej otoczki oraz jej krycie. Następnie kopiujemy jedną z tekstur oraz nakładamy ją na naszą pracę. I za pomocą skrótu Ctrl oraz lewy przycisk myszy klikamy w warstwę z naszym napisem. Następnie dajemy zaznacz, zaznacz odwrotnie i wymazujemy naszą teksturę. To by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tutoriala.